Witajcie, kochani. Przepraszam, będzie trochę chaotycznie, ale no w pewnym stopniu jestem usprawiedliwiona. Przede wszystkim dzieje się bardzo dużo. Witam Was na kanale Gatta Rossa, ponieważ kanał Gatta Nera został zablokowany w oparciu o to, że nie spodobało się cenzorom coś, co opublikowałam jedenastego grudnia dwa tysiące drugiego roku. W związku z tym dzisiaj zakazują mi działalności i każą zastanowić się nad tym, co umieszczam na moim kanale. Także po prostu widzimy tutaj, po pierwsze, bez podania danych, bez jakichkolwiek, bez konkretów, bez nazwiska osoby, która podejmuje decyzję. I chciałam zwrócić Waszą uwagę. To jest prawdziwe niebezpieczeństwo, gdyż, jak mówi jeden z memów, który ostatnio umieściłam, że nie karabin, nie bomba są prawdziwą bronią, ale bronią jest, ograni- jest dostęp do informacji. I tutaj mamy coś takiego. I, i pierwsza sprawa, to chciałam prosić Was, jeśli oglądacie to, abyście również w postach pod ostatnim materiałem przeze mnie umieszczonym na stronie Gatta Nera dali wiadomość dla tych, którzy mogą nie wiedzieć, że materiały odtąd, nie wiem przez jakiś czas, bo nawet tego nie podano, będą umieszczane na kanale Gatta Rossa, na który serdecznie zapraszam i który właśnie w tym celu powstał. Na jak długo nie wiadomo, bo jak widzicie, jesteśmy świadkami tego, że w Polsce przestaje działać zarówno polskie prawo, jak i polska konstytucja, ponieważ polska konstytucja w artykule pięćdziesiątym czwartym mówi jasno, że każdemu przysługuje prawo do wolności słowa, do pozyskiwania i rozpowszechniania wiadomości i że prewencyjna cenzura jest zabroniona. Medialna przestrzeń Polski jest również przestrzenią, w której obowiązuje polskie prawo. I żaden podmiot prywatny nie ma prawa ustanawiać własnego prawa na terytorium Polski, które mogło być przedkładane przed prawo polskie. Konstytucja nadal jest ważna. W dodatku mamy do czynienia z przestępcami, ponieważ to są firmy, które nie płacą podatków w Polsce, tylko płacą w Irlandii. I nie ma żadnego, żadnej racji, szczególnie racji stanu, aby coś takiego mogło mieć miejsce. To jest zamach stanu.
W dodatku jedyna, y, y, chciałam powiedzieć, przy, przy takiej działalności mówimy o użytkownikach. Nie istnieje żadna społeczność. To są próby narzucenia nam tak zwanego obywatelstwa korporacyjnego. To znaczy zabrania, likwidacja, likwidacja obywatelstwa polskiego po to, żeby zastąpić czymś takim, co można w każdej chwili zmieniać. To, co mówiłam wam o, o, o Wikipedii, w której można zmieniać definicje i że z tego powodu o wiele pewniejsze są encyklopedie, które konkretnie przedstawiają definicje danych faktów. Natomiast w tej chwili można zmieniać, podobnież jak również wytyczne dla społeczności. Społeczność nie istnieje, ale jest to po prostu próba wprowadzania obcego prawa na terytorium Polski, co jest zamachem stanu i powinno być karane. Ponieważ w Polsce obowiązuje, w polskiej przestrzeni medialnej obowiązuje prawo polskie i polska konstytucja. A to są próby łamania jej. I dlatego nie wolno na to patrzeć od tak, przeczekamy. Tym bardziej, że y, są to po prostu, jest takie włoskie powiedzenie, a vanvera, y, a mianowicie rzucane od tak, na wiatr, po to, żeby kogoś skrzywdzić. Poza tym, przepraszam bardzo, oznacza to, że ktoś przeszukuje moje materiały, że może cokolwiek się znajdzie. To jest polowanie na ludzi. I to ma już miejsce. Jeśli chcecie uratować Polskę, protestujcie, jak można protestować. Zwyczajnie, albo pisząc, to bo tutaj nie dochodzą, ale zwracając się do własnych przedstawicieli, do własnych posłów, ponieważ tutaj jest ktoś niewybrany. I właśnie tutaj o takim kryzysie demokracji, o zabijaniu demokracji mówiono w materiałach, które, które chciałam tutaj omówić, a mianowicie świetny, świetna rozmowa Fabio Durantiego z Martiną Pastorelli, dziennikarką, która między innymi uczestniczyła w tworzeniu owej Deklaracji Wolności, którą jesienią wam przytaczałam. Jednocześnie dotycząca właśnie zawłaszczania naszych państw, zawłaszczania naszej codzienności. Otóż rozmowa dotyczyła przede wszystkim o traktacie, traktatu dotyczącego w ucho. I tutaj, kiedy żąda się od krajów, aby oddała swoją demokrację, decyzyjność w ręce ludzi niewybranych, ludzi skompromitowanych już w przeszłości. Gdy wszystkich przypominam, warto y, przypomnieć sobie śledztwo prowadzone przez British Medical Journal, y, Journal dziennikarzy tego pisma, y, która, y, które to śledztwo dziennikarskie ujawniło masę przekrętów związanych z tak zwaną świńską chrypą i wykazało ogromne, niewspółmierne zarobki pewnych ludzi. Nawet było z tego powodu zorganizowane przesłuchanie w Parlamencie Europejskim. O ile pamięć mnie nie, byli, nie myli, to był dziesiątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Także miało to miejsce jedenaście, niecałe jedenaście lat temu, możemy powiedzieć dziesięć lat i już ludzie zdążyli o tym zapomnieć. Nie ma jakichkolwiek podstaw, aby przekazywać władzę i żeby wymknęła się ona z rąk ludzi demokratycznie wybieranych. Jednocześnie przy ogromnej w tej chwili skali nieuczciwości, to wydaje się, że ważne jest, aby Polacy domagali się możliwości odwołania swoich przedstawicieli, jeśli nie dotrzymają oni obietnic wyborczych. To jest jedna z podstawowych rzeczy. Tak jak pisze, pisał Emanuel Pastreich, trzeba się zrzeszać, trzeba spotykać się po to, nie po to, żeby protestować, ale po to, żeby wspólnie zastanawiać się, jak przywrócić demokrację i jak zapewnić respektowanie państwa prawa. O to, żeby takich rzeczy nie było. W, w Polsce mam prawo zbierać wiadomości i je upowszechniać, ponieważ gwarantuje mi to polska konstytucja, a ponieważ moi przodkowie przelewali krew i ginęli za Polskę, to ja dzisiaj mam prawo domagać się, aby ich krew nie, nie poszła na marne, żeby ich poświęcenie nie poszło na marne. Dlatego dzisiaj o tym mówię i tutaj jest to ogromne zagrożenie, przeciwko temu trzeba bardzo jasno się opowiedzieć i nie pozwolić, aby ktoś decydował o Polakach bez Polaków.
Kolejna, kolejny bardzo ważny materiał to materiał, który również na kanale Radio Radio opublikował Francesco Amodeo. To jest neapolitański komentator, ja nie zawsze z nim się zgadzam, bo na przykład zauważyłam w pewnym czasie taki bezkrytyczny, jakby to powiedzieć, podziw dla Rosji, którą, jak się wydaje, Francesco Amodeo nie do końca rozumie, jak, jak funkcjonuje Rosja. No cóż, Włosi nigdy nie mieli okazji doświadczyć, jaka jest codzienność życia pod ruskim butem, w odróżnieniu od Polaków. I nie wiedzieć czemu, wydaje im się, że system rosyjski jest to opozycja włoskiego systemu z lat trzydziestych. A w gruncie rzeczy było to identycznie to samo, tyle że przetrwało dłużej i to jest tak, jakby dwóch braci bliźniaków przybrało inne nazwiska, ale tylko to samo. Niemniej jednak te, ta ostatnia wypowiedź i ostatni komentarz Francesca Amodeo był bardzo ważny. I tutaj zwrócił on uwagę przede wszystkim na funkcjonowanie Parlamentu Europejskiego, w którym jest więcej lobbystów niż przedstawicieli narodów. I, i po prostu korupcja tam została zorganizowana w sposób instytucjonalny, ponieważ można lobbować, można wpływać na ustawy. I nawet istnieją lobbystyczne organizacje jak Business Europe i, i podobne, które mają siedziby na terenie Parlamentu Europejskiego, które już w tej chwili bez żadnych problemów oferują, lobbują za rozwiązaniami, które służą danym firmom i oferują pewne rekompensaty. Przypominam, że afera, która tak zwana Qatargate, nie mylić z problemami górnych dróg oddechowych, a dokładnie, która chodziła, której chodziło o pewne korzyści dla Kataru niezgodne z sytuacją rzeczywistą i oferowanie rekompensat politykom, którzy będą zachwalać poszanowanie ludzkich praw w tym kraju, została zamieciona pod dywan. Było bardzo dużo hałasu, natomiast nikt nie został ukarany i szybko o tym zapomniano. Nie, i więcej, nie podjęto żadnych działań, które miałyby zmienić strukturę tego ośrodka decyzyjnego i w jakikolwiek sposób przywrócić normalność. To jest to, że w tej chwili po prostu większość przedstawicieli narodów jest opłacana przez owe fundusze lobbingowe i po prostu musi wykonywać pewne polecenia. Jest to, działa to identycznie na tej samej zasadzie, na której tak zwany AIPAC wpływa na politykę Stanów Zjednoczonych, po prostu opłacając wszystkich polityków i mówiąc, że jeśli oni nie wykonają pewnych, nazwijmy to, zaleceń, to po prostu środki będą obcięte, a w dodatku na każdego są posiadane haki. Ale wracając do naszych baranów, a mianowicie o czym dokładnie mówił Francesco Amodeo. Otóż chodziło o to, że wiemy już, dlaczego ma się zlikwidować rolnictwo w Europie. Otóż chodzi o to, że są już firmy, które już czekają w blokach startowych, aby tereny, które zostaną odebrane rolnikom, przeznaczyć na przykład na fotowoltaikę, ponieważ za którą będzie się dodatkowo płacić i która pozwoli na przejęcie praktycznie całego świata na własność i właściwie pozwoli na powrót do feudalizmu, kiedy ludzie będą przypisani do ziemi i będą własnością. Nie będą suwerenami, jak zakłada polska konstytucja i większość konstytucji na całym świecie, ale będą poddanymi. A jest to ogromna różnica i na którą nie można pozwolić, tym bardziej, że ona to nie jest wybór ludzi. To jest wybór pewnych grup, które uznają się za lepsze od innych. I myślę, że to jest bardzo ważna kwestia, której nie możemy lekceważyć. Wracając do wiadomości, które mają miejsce, chciałabym coś bardziej pozytywnego Wam podać, a mianowicie tak zwana P P E, czyli Partia Ludowa Europejska, obecnie podobno pracuje nad działaniami prawnymi, które mają między innymi zlikwidować zakaz aut spalinowych od roku dwa tysiące trzydziestego piątego, a, a także ograniczyć normy związane z tak zwane normy zielonych Khmerów, czyli to wszystko, co się nazywa green. No cóż, dzieje się to w świetle nadchodzących wyborów europejskich, przy czym portal Money It zastanawia się, czy będzie można ufać tym wyborom, iż będą one zgodne z wolą narodów, ponieważ są bardzo duże wątpliwości, gdyż już jest opanowane właściwie no, system robienia przekrętów jest już doprowadzony niemalże do perfekcji, ale no mniejsza o to. W każdym razie na razie coś takiego ma być, projekt ma być złożony. Jest to no, jedna z najważniejszych, ugru-, najważniejszych ugrupowań w Parlamencie Europejskim i według włoskich oficjalnych prognoz jest to ugrupowanie, które najprawdopodobniej uzyska stu osiemdziesięciu trzech, to jest szacunek oczywiście, euro, eurodeputowanych, o czterdzieści osób więcej niż w przypadku socjalistów. Później są następne prawicowe ugrupowania zrzeszające Europa, europarlamentarzystów. Niestety według tychże szacunków dalej pięćdziesiąt jeden procent głosów uzyska koalicja socjalistyczno-zielono-lewicowa, chociaż te dwa ostatnie ugrupowania, mianowicie Lewica i Zieloni, mają zanotować silną tendencję spadkową. Także, no cóż, P P E liczy na wiodącą rolę w polityce europejskiej, także do tej roli się przykłada, przynajmniej przed wyborami. Myślę, że ogólnie rzecz biorąc jest to jakiś znak, że protesty odgrywają jakąś rolę, że tutaj trzeba po prostu nauczyć się sztuki stawiania granic i mówienia nie. Ale ważną rzeczą jest to, aby przede wszystkim odzyskać prawo do debaty publicznej, do mówienia prosto w oczy i do o, pracy dziennikarskiej. Ja naprawdę wolałabym podawać wam przepisy kulinarne, ewentualnie stare horoskopy, bo to są rzeczy, które są sympatyczne i myślę, że są fajną rozrywką. Natomiast w tej chwili, jak mówiła Oriana Fallaci, przychodzi taki moment, kiedy milczenie jest przewinieniem, a obowiązkiem jest mówienie. Mówienie prawdy. I po prostu dlatego to robię. Dlatego, żeby wtedy, kiedy spotkam moich przodków gdzieś po drugiej stronie, żeby nie musiała się wstydzić, że nie zrobiłam nic, żeby uratować to, za co oni oddali swoje życie.
Może to brzmi trochę pretensjonalnie, ale taka jest prawda. Cóż, kolejna sprawa, aha, jeśli chodzi o, o właśnie ów zakaz używania aut spalinowych, to trzeba zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, że od siódmego lutego tego roku wszystkie nowe auta wyprodukowane w Europie mają być wyposażone w system, który się nazywa I S E, I S A, który to będzie mógł wyłączać silnik wtedy, kiedy na przykład przekroczy się szybkość, a jak twierdzą niektórzy, wtedy, kiedy się wyczerpie limit śladu węglowego. Także po prostu będzie to można jednym kliknięciem zrobić. Na razie podobno system ten można wyłączyć manualnie, ale tylko za pierwszym uruchomieniem samochodu. Ile razy będzie się ten samochód uruchamiać, tyle razy trzeba będzie ten system wyłączać. I to system, który mówi o tym, że właśnie ma sam zwracać uwagę na znaki drogowe, nie wiadomo jak określone i na jakiej zasadzie to ma działać, ale to jest takie z grubsza określenie. No i w każdym razie w gruncie rzeczy oznacza to możliwość unieruchomienia samochodu wtedy, kiedy komuś decydującemu, kto nie ma żadnego demokratycznego mandatu na sprawowanie władzy, otóż będzie on mógł jednym kliknięciem wyłączać, tak jak samo jak będzie można jednym kliknięciem odebrać człowiekowi zapasy, żeby mógł żyć i będzie go można przypisać do ziemi. I to naprawdę już jest sytuacja taka, że polityka strusia, chowanie głowy do piasku po prostu przestaje mieć sens. Jest to jakby podpisywanie cyrografu, podpisywanie, oddanie swojej duszy temu, co jest po prostu wbrew ludzkości. To głupio brzmi, ale niestety taka jest prawda. Kolejne fakty, które tutaj zasługują na uwagę, to narastający konflikt w Stanach Zjednoczonych. Mówi się o, o coraz częściej o Texicie. Jak donosi pan gubernator Abbott, w tej chwili z dwudziestu pięciu stanów republikańskich, które wyraziły poparcie dla Teksasu, dziesięć przesłało już oddziały swojej Gwardii Narodowej. Przypominam, jest to wojsko stanowe, które podlega gubernatorowi stanowemu i tutaj każdy ze stanów amerykańskich ma pewne prerogatywy, pewne uprawnienia prawne, natomiast pod wieloma względami bardziej wiążące niż prerogatywy federalne, gdyż rząd federalny ma tutaj wypowiadać się na temat czynników wspólnych. Natomiast o takich kwestiach jak na przykład nauczanie, służba zdrowia, czy nawet bezpieczeństwo wewnątrz stanu decyduje stan. I tutaj ewidentnie widzimy taką coraz, coraz większy kontrast, coraz większe różnice i niektórzy mówią o możliwości także zwarcia, tym bardziej przypomnijmy, jest to rok wyborów, będzie wybierany zarówno prezydent Stanów Zjednoczonych na czteroletnią kadencję, jak i połowa parlamentarzystów w obu izbach, czyli w Kongresie i w Senacie. Tutaj w tej chwili dziesięciu byłych członków F B I wypowiedziało się, zażądało właściwie wotum nieufności wobec sekretarza spraw wewnętrznych, pana Mayorkasa. Przypominam, on chyba również ma podwójne obywatelstwo, w każdym razie ma odpowiednie pochodzenie, ze względu na mnogie złamanie praw federalnych i tutaj właściwie mówimy coraz częściej o metodzie inwigilowania, wprowadzania swoich ludzi. Tutaj takie, powiedzmy sobie, posiadanie szpiegów w własnych kulturach jest nawet wcześniejsze niż F B I. Podobno Mossad stosował to już od bardzo dawna. I tutaj może innym razem omówię, jeśli będę miała w ogóle możliwość mówienia, bo jak widzicie, znalazłam się na celowniku bez jakichkolwiek konkretnych faktów, ale po prostu po to, żeby zablokować mi możliwość mówienia. I tutaj jeszcze aha, kolejna sprawa, no, w tej chwili napięcia na całym świecie rosną. Dmitrij Miedwiediew, były premier, były prezydent Rosji, wypowiedział się właśnie ostatnio, że Rosja stoi po stronie Teksasu i w przypadku większych problemów będzie na pewno Teksas wspierać. Przypominam, Teksas jest to stan amerykański, stan samotnej gwiazdy, którego terytorium jest większe niż terytorium Polski. To tak na marginesie, jest jednym z najbogatszych krajów o świetnej ekonomii To jest stan, który bardzo podpadł panu prezydentowi Obamie, który starał się wprowadzić na to terytorium jak najwięcej migrantów w swoim czasie. Stąd po prostu już w tej chwili wprowadza, wprowadzone przez Teksas lokalne prawo pozwalające na deportację migrantów bez identyfikacji nawet. Po prostu tych, którzy będą, znaczy migrantów, którzy nielegalnie dostali się na terytorium kraju. I, i tu właśnie jest mowa o tym, że wśród migrantów przeważają młodzi mężczyźni w wieku poborowym, którzy pochodzą z terytoriów, które nie są przyjaźnie nastawione do Stanów Zjednoczonych i zresztą podobną akcję możemy zobaczyć w Europie, kiedy jako migrantów widzimy wyłącznie młodych mężczyzn, którzy powinni pracować i ewentualnie walczyć dla dobra swego kraju, prawda? Także widzimy to coraz częściej. Mowa o tym, to już kiedy wam mówiłam, że mogą nawet zasilać wojsko, ewentualnie, żeby uzyskać taką, taką siłę. Ale nie chcę się powtarzać. Na koniec chciałam wam podać taką włoską informację, którą możemy uznać za humorystyczną nawet, a mianowicie pojawił się zamaskowany mściciel, albo mściciele, bo też tak być może, których w mediach określa się jako fleximana. A mianowicie walczy on z radioradarami, które są ustawione przy włoskich drogach. One się nazywają po włosku autovelox. Po prostu są ścinane i uszkadzane. Zresztą podobne działania są zresztą obserwowane w Londynie i w ogóle w Anglii. Także zwyczaj ten przeniósł się do Włoch i trzeba przyznać, że mimo iż jest to no, działanie niezgodne z prawem, co trzeba przyznać, to zyskuje coraz większe poparcie i właściwie Fleximan stał się takim legendarnym medialnym bohaterem. Kochani, to na dzisiaj jest wszystko. Jak jeszcze raz powiedziałam, jeśli możecie, pod ostatnim moim postem dajcie informację, że w tej chwili będę nagrywać i publikować, póki będzie można, na kanale Gatta Rossa. Pozdrawiam Was serdecznie i póki jeszcze będę mieć siłę, to będę próbować w ten sposób walczyć i dostarczać informacje. Przepraszam, że to trochę chaotyczne, ale się chyba nie dziwicie, prawda? Dobrze, spokojnej nocy, kochani, błogosławionej niedzieli.